Hej, witam na kanale. Dzisiaj mamy sobie zdrapkę wow i playbooka z trzynastką. A zdrapka wow dwadzieścia pięć, czyli ostatnia z paczki. To zobaczymy, co tu mamy. czterdzieści trzy, czterdzieści sześć, dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt dziewięć i czternaście. I dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt siedem, trzydzieści trzy, czterdzieści siedem, trzydzieści dwa, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia dziewięć, dwanaście, trzydzieści osiem. Dobra. dwadzieścia cztery, trzydzieści pięć, czterdzieści jeden, dwadzieścia sześć. O, jest wygrana, dwadzieścia sześć. Zobaczymy, co pod dwadzieścia sześć. dwadzieścia pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt obok i dziewiętnaście. A tu mamy dychę, całą dychę. No ale dobre i to. Dobra i dycha niż zero, nie? Wiadomo, że te kontrolne K K. Zgadza się. Wow. Pod wow mamy dychę. W zdrapce wow. A pod numerem mieliśmy. No to teraz czas na playbooka. Co tu w playbooku mamy? Numer trzynasty. Czy będzie pechowy, czy szczęśliwy? Zaraz się okaże. Dobra, no to lecimy. dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć, siedemnaście i trzydzieści trzy. Dobra. A mamy tak. trzy i dwa i osiemnaście oboczek, dziewięć i dwadzieścia trzy. dwadzieścia trzy nie mamy. Dobra. Kolejne. piętnaście nie mamy. dwadzieścia cztery obok, trzydzieści dwa obok, trzynaście i trzydzieści cztery. Także w pierwszej nie mamy nic. No to rubinowa. Jest worek.
Perła, korona, szminka, pierścionek, kufer, perfum, portfel, złoto i lustro. Dobrze, też pusto. Niestety. To lecimy do szmaragdowej. Tu musimy mieć trzy siódemki. No, a co mamy? Dwie. Niestety. Dobra. Kolejna. Również dwie. To kolejna. To to już jedna. To kolejna. Również jedna. Dobra. To pod kolejną mamy dwie. Kolejna jedna. No to kolejną mamy dwie. Dobrze. No niestety. Lecimy do ametystowej. Musimy dwie takie same symbole. Tu mamy różne. Tutaj też różne. Tu też różne. No tu kolejne. Zegar i lustro. Korona i lustro. Kufer i zegar. Także puściutko. No ale jeszcze jest szansa. Portfel i perły. Złoto i korona. Monety i worek. Hmm, coraz mniej tych szans. No to lecimy do topazowej. Tu musimy mieć trzy identyczne symbole albo trzy siódemki, które mnożą razy dwa. No a co mamy? Różne. Tutaj też różne. Tu oczywiście też różne. Tutaj też są różne. Tu też różne. Dobra. Jeszcze mamy parę. O, już są podwójne. Zawsze warto mieć nadzieję. Mówią, że nadzieja matka głupich, ale nadzieja zawsze umiera ostatnia. No, dwie monety. Pod koniec trochę podkręcają tempo.
No i mamy ostatnią diamentowa. I co w diamentowej mamy? Musimy szukać zegarka. Dobra, a mamy tak. Koronę, szminkę za pięćdziesiąt tysięcy. No pięćdziesiąt tysięcy to bardzo chętnie każdy by przyjął. Perfum i złoto. Worek i moneta. No już takie niższe kwoty, ale też nikt by nie pogardził. Portfel. No raczej będzie pustak, bo na kulę mocy to nie ma co liczyć, chociaż piątka. No niestety piątka nie wygrywa. Stówka, stówka by się... No tu już mamy. Tu już mamy sytuację jasną, także trzynastka okazała się dzisiaj pechowa. Jeszcze sobie sprawdzimy. Kontrolne. Oczywiście różne. Mamy C B U. Także niestety playbook się nie spisał z numerem trzynaście, ale za to w zdrapce wow pod numerem dwadzieścia sześć mamy dyszkę. Także dziękuję i pozdrawiam. Zapraszam na kolejne filmiki.